Dzień dobry serdecznie, zapraszam serdecznie na kolejną e, lekcję, tym razem dla młodzieży i dorosłych. Jak namalować e, w prosty i szybki sposób martwą naturę w technice akwareli. Na początek zapraszam serdecznie do krótkiego instruktażu, jakie przyrządy, jakie narzędzia, jaki papier nam będzie potrzebny, po czym pokażę technicznie, jak będzie to wyglądało. Najważniejszy w akwareli to papier. Papier, aquapapier. Mam tutaj, można go kupić w Skierniewicach, w sklepach plastycznych bez problemu. O gramaturze trzysta gram, tutaj jest napisane dwieście pięćdziesiąt lub trzysta gram. Jest to specjalny papier do akwareli, który pozwala nam szybko namalować akwarelę i on pięknie chłonie wodę, ponieważ aqua, woda, malowanie wodą, jest to malowanie wodą, nie jest to podobne malowanie do, plakat, do malowania plakatówką. Plakatówką zupełnie się inaczej maluje, olejem się zupełnie inaczej maluje, akrylem się zupełnie inaczej maluje. Akwarela jest to technika wodna, potrzebujemy też odpowiednich pędzelków. Pędzelki są z włosia zwierząt, kuny, borsuka, są to miękkie pędzelki, nie są to szczeciniaki. Ja swoje akwarele maluję zwykle piórkiem, potrzebujemy też do tego piórka. Kiedyś pisano piórkiem, pisano w zeszytach, więc wracamy do technik sprzed lat. Używamy też do akwareli specjalnych farb, są to farby Karmańskiego, kupione specjalnie do akwareli. Są też takie małe kosteczki, są to farby Rembrandta. I mamy też farby akwarelowe w postaci ekoliny. Jest to bardzo mocny barwnik, rozwolniona farba akwarelowa, ale w postaci płynnej. Ja korzystam do robienia konturu właśnie z szarości, brązów. Staram się robić kontury tej martwej natury właśnie rozwodnioną akwarelą. Przystępujemy do malowania. Potrzebne są też jeszcze, można korzystać, są to też takie kredki do detali. Mamy kredki akwarelowe, które pod wpływem wody rozpuszczają się, czyli w momencie, kiedy pomalujemy mały elemencik i zanurzymy swoją, swój pędzelek w wodzie, ja pokażę może na, na drugiej stronie. O, i rozwadniamy to. Pięknie nam się to rozlewa, wręcz się... O, nie ma tego. Robi się taka wodna plamka. Kredki są bardzo przydatne do robienia detali. No to są te elementy, które nam będą potrzebne najbardziej. Zaczynamy od szkicu. Możemy nie, Doświadczeni akwareliści mogą się skupić na tym, żeby użyć jednak ołówka, żeby sobie rozrysować te wszystkie przedmioty, tak jak powinny być. Starajmy się rysować w naturalnej wielkości, żeby nie było problemu ze zmniejszaniem, z pomniejszaniem, czyli tak jak widzimy, rysujemy kształt tej cytrynki, kształt mandarynki i jabłuszko, które tam jest gdzieś w tle, zaznaczamy sobie mniej więcej i awokado, które bokiem się tutaj rozkłada. Jeśli już naszkicujemy, korzystamy z rozwodnionej ekoliny. Ja maczam piórko i próbuję robić szybki szkic tej cytrynki. Bardzo ważne, żeby też zwrócić na uwagę na światłocień. Światło mamy z tyłu i ono rzuca, może Państwo nie widzicie z tamtej strony, rzuca cień w tę stronę, więc na pewno tu już będzie pod tą cytrynką fajny światłocień. I zaczynam od cytrynki, która też tu będzie miała światło. Pomarańczka z, z góry widziana, więc też tutaj też z tej strony światło. Wszystko po formie staram się zaznaczyć. Tak samo będzie piękny cień pod tym wszystkim. I zaczynamy piękne jabłuszko, które ma takie ładne kształty. O, i ono sobie oczywiście dalej, czyli wyżej, ten horyzont wyżej, bo ona jest za cytryną, kończy się gdzieś tutaj. Za cytryną próbujemy to rysować. Nieregularne, bardzo ładne, bardzo ma ładną kolorystykę, czerwono-żółte. I gdzieś tu z tyłu też cofnięte poza tę linię, czyli dalej niż ta pomarańczka, właściwie na tej samej linii, której cytryna, gdzieś tu zaczyna się to awokado. I rysujemy tę, wrysowujemy to nasze awokado. I też oczywiście tam wszędzie cień rzuca. To samo jest za tą, pod tym jabłkiem, właściwie już wpada na cytrynę. I to jest nasz pierwszy szkic. Odkładamy pióreczko i zaczynamy korzystać z farb. Wybieramy sobie pędzelek, ja e, wybieram najprostszy, jaki jest, może ten. I tak jak powiedziałam, malowanie, mm, malowanie akwarelą jest to malowanie wodą. Czyli co? Wrzucamy do tych pojemników dużo wody. Za każdym razem jak mieszamy, to maczamy w wodzie i myjemy pędzel, żeby tu było dużo wody. O. Ja maluję cały czas wodą. Nie nakładam jak, jak, jak plakatówka, tylko staram się samą wodą. I zaczynamy malować, proszę.
Zostawiając w technice akwareli robimy tak, że tutaj pada światło, tu jest ciemniej, więc staramy się ten, to, ten światłocień, to światło, które jest na tej cytrynie, zostawić od tej lewej strony, a przyciemniać od dołu. Tu jest najciemniej i zaznaczam sobie, że ta cytryna najciemniej ma pod spodem. Fajne te wszystkie bliki zostawiam, gdzieś gdzie to światło chodzi, ponieważ w technice akwareli światłem jest światło kartki, na której malujemy. Nie używamy bieli, jest oczywiście biała akwarela, ale ja staram się tak malować, żeby zostawić światło tego tła. Potem będę dodawać tutaj, ale światło tej kartki, na której malujemy, jest światłem owocu. Myjemy, zaczynamy następną. Czekamy, aż to wyschnie. Zaczynamy od mandarynki. Szukam sobie pomarańczu. Po troszkę czerwieni. Wlewam tutaj do tego i zaznaczam troszkę czerwieni. Muszę ją zmieszać, żeby była pomarańcz, to dodać trochę żółtego, tak? Więc troszkę żółci i mamy pomarańcz. Proszę bardzo, dzieje się nam tak. Za każdym razem myjemy. Mieszam sobie te kolory na kartce. Cały czas mieszam na kartce i tu zaczynam delikatniej, bo tu światło, więc tu zaczynamy delikatniej. I można sobie jeszcze pomóc teraz tą rozwodnioną akwarelą. Kiedy jeszcze jest mokre, lubię też pracować w ten sposób, żeby zaznaczyć mokry. Zobaczcie Państwo, co się dzieje. Pięknie zaczyna nam się kolor. Tak samo tu sam się układa ten kolor i ten cień nam wychodzi po tej cytrynki. I o to mi właśnie chodziło. Myjemy, zostawiamy to, potem będę dalej na tym pracować, chyba że chcę więcej tej czerwieni tu wprowadzić. Jak najbardziej mogę dalej się bawić i mogę żółci, żeby pokazać, że jednak to jest pomarańcz, że za bardzo może czerwone nam wyszło. I cały czas zobaczcie, jak to płynie. To płynie pięknie, płynie i o to właśnie chodzi w akwareli. Zaczynamy następną, powinnam wziąć większy pędzelek do jabłka, bo jabłko mam duże. Zaczynamy od zieleni. Szukamy sobie zieleni. Dobrze, mamy tu zieleń. Nakładam tutaj więcej tej wody, żeby mi się, bo to się szybko bardzo rozpuszcza. I zaznaczam te, może awokado, mamy już zieloną. Delikatnie tu, potem będę ciemniejszą stosowała, bo tu jest niestety, ale ciemniejsze te kolory, no te delikatne z tej strony. Potrzebna mi jest bardzo ciemna zieleń, to jest chyba ta. I ta ciemna zieleń, proszę. I nakładamy. Cały czas ma na tej naszej pracy płynąć. Ta praca ma płynąć, płynie, cały czas płynie. Piękne się tworzą tutaj światło cienie.
O, myjemy. I znowu poczekam, aż to troszkę wyschnie, potem sobie to podkoroluję, pod, pod czernią pod, podciągnę, ale na razie czekamy. Robimy znowu jabłuszko. Jabłuszko jest, przepraszam, żółte, czyli tak naprawdę potrzebne nam trochę żółte, troszkę żółci tu. Bardzo fajnie ten kontur rozmywa się i łączy, ponieważ szkic zrobiony był akwarelą, która też się, to nie jest tusz, to jest rozwodniona akwarela, która też się rozpuszcza. W momencie, kiedy ja nanuszę tu żółte, to ten kontur mi się troszeczkę rozpuszcza, się trochę niweluje, nie ma wtedy takich mocnych odcieni i to bardzo fajnie wygląda. Można sobie jeszcze tutaj trochę namoczyć, żeby się fajnie rozmywał czerwony i zasuwamy z czerwienią. Ta czerwień ma się to nam pięknie rozlać na tym jabłuszku, proszę. Spróbuję jeszcze dać drugiego, mocniejszego takiego karminu, żeby trochę podkreślić. Może nie ten kolor, może jeszcze ciemniejszy. Przepraszam najmocniej. O. I rysujemy jabłuszko. Jeszcze mocniej tutaj podkreślimy, bo ono ma takie tutaj najmocniej jest właśnie na samym dole tego jabłuszka. Jeszcze bym wzmocniła awokado na dole. Technika akwareli to też technika cierpliwości. W momencie, kiedy naniesiemy, czekamy, aż wyschnie. Staram się, żeby te elementy mi się nie połączyły razem. Jeszcze wzmocnię swoją cytrynę, która trochę mnie tutaj niepokoi, że ona mi się zrobiła taka blada, ale to troszeczkę. O, no i teraz cały czas czekam. Mogę sobie jeszcze teraz zrobić cienie. Cienie robimy. Hmm, poszukam tutaj farby takiej, tak, lekkiej szarości. Postaram się tutaj nie dotykać do tej zieleni i zaznaczyć, żeby to szybko wyglądało, tą szarość, ten cień, który rzuca owocek. O, no niestety popłynęło już, ale to fajnie. Niech sobie płynie. I tutaj potrzebna jest właśnie bibułka. Jeżeli nam się tutaj rozleje, oczywiście usuwamy to za pomocą takiego zwykłego, zwykłego ręcznika. Ze złej strony to mam. Zasłaniam sobie pracę. W ogóle powinnam mieć farby z tamtej strony, no ale trudno, tak wyszło. Eee, tę brałam. Jeszcze raz robimy pod, pod cień.
Tutaj tak samo należy uważać, bo to jest cały czas płynna sprawa. Więc czekamy. Musimy chyba poczekać, aż to lekko przeschnie. O, już nam poszło niepotrzebnie. No. Dobra. I tu już oczywiście niech sobie to wszystko świetnie płynie. Nawet jak nam tu poszło czerwienią, nie ma to znaczenia. Poczekamy troszeczkę, aż to wyschnie. I kończymy tutaj. Jak to wszystko sobie jeszcze jest mokre, schnie, ja przystępuję jeszcze do malowania tła. Mam tutaj trochę, o, delikatnie. Też cały czas woda, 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 normalnie lejemy, tak jak mówimy czasami, że lejemy wodę, to lejemy na karton. Żeby to wszystko pięknie było widoczne, to musi mieć swoje tło. Ja wymyśliłam sobie tutaj lekki fiolecik, taki delikatny, który nie jest agresywny, a świetnie dopełni te wszystkie elemenciki. Tu mi się nawet nie przejmuje się specjalnie, widzicie, zrobiła się tutaj jakaś, jakaś kropka, która w ogóle, ale staram się też, żeby to mi nie dotykało, bo to jeszcze jest mokre, więc żeby pokazać szybko, to niestety trzeba, ale to, że te elementy zostają tutaj pomiędzy, to powoduje, że ta akwarela jest bardzo lekka. I na tym cała rzecz polega. Nawet to, że mi się tutaj przelało, wcale mnie to nie martwi, ponieważ zaraz to będę podkręcała teraz te właściwe cienie. Popatrzcie, jak to pięknie nadal się na tym rozmywa. Cała, yy, cała tak naprawdę yy, magia polega na tym, żeby użyć właściwych materiałów. Odpowiednie farby, odpowiedni papier. I zobaczcie, niewiele tutaj przykładam ręki, samo się rozlewa. <laughs> Tak jak magia kina, tak magia akwareli. Jeszcze ja uwielbiam na końcu, żeby tak dopełnić to wszystko, gdzie jest to moje piórko, poszaleć z kreską. Bardzo lubię jeszcze na koniec zaznaczyć te elementy, tu gdzieś było. Staram się po prostu jeszcze tutaj pokazać, że można troszeczkę poszaleć z kreską. Tutaj fajne, fajne wgłębienie ma to jabłko, pokażmy. Pokażmy też, że to jabłko ma jakąś formę taką okrągłą. A dlaczego nie? Zobaczcie, wcale się tym nie przejmuję. Nadal maluję sobie piórkiem na tym.
Żeby wydobyć troszkę głębi, żeby pokazać, że ten światłocień najważniejszy jest w tym wszystkim. Więc jeszcze podkreślam te moje elementy. Tam, gdzie jest najwięcej cienia, staram się dodać jeszcze tego cienia tą rozwodnioną akwarelą, która jest taką, o, doda tego cienia. Proszę bardzo. Tutaj tak samo, tu się fajnie zaczyna ta cytrynka, to można sobie podkreślić. Niech to wszystko pięknie w ruchu wygląda. I na koniec podpis. Bardzo ważne, dzieła swoje wszystkie podpisujemy. Bardzo proszę. Zachęcam serdecznie do eksperymentowania z akwarelą. Osoby, które chciałyby zgłębić bardziej tajniki akwareli, zapraszamy do Centrum Kultury i Sztuki na zajęcia.